Już na niebie gwiazdka mruga.
Najpierw pierwsza, potem druga.
Widać też świętego sanie. Można zacząć świętowanie.
W każdym domu jest choinka z pięknych lasów spod Czaplinka.
Ma świąteczne elementy, no a pod nią są prezenty.
W kuchni za to dużo wrzawy, bo gotują się potrawy.
Jest pierogów wybór mnogi, zapach piękny i smak błogi.
Jest kapusta, przysmak Bony, Zygmunta starego żony.
No i ryby są do tego wyłowione z Kolbackiego.
Które to królują wszędzie, czas też mija na kolędzie.
No i wszyscy nie przypadkiem.
Też dzielimy się opłatkiem.
Dokładamy też życzenia do rychłego ich spełnienia.
Dużo zdrowia i radości i w uczuciach wzajemności.
W życiu słońce, a nie słody, abyś miał wysokie noty.
I wygranej dużą kwotę i paliwa po 2 złote.
I co ważne, moi mili, byście w szczęściu tutaj żyli.
Wesołych świąt!